Yeti kotlety, żartuję, nie żaden Yeti kotlety, ani nie żaden Wojan, ani nie żaden, ani nie żaden Marta, ani nie, nie żaden Sobel, ani nie żaden nikto. Tylko Mister. Jesteśmy dziś w nowej serii. Widzieliście, jak był cross. Ukradł kurczakion. I dzisiaj jesteśmy sami sobie. Głodny jestem trochę. I to oczywiście skopiemy, nie może być. Ale wywalić nikt nie się nie może. Dobra, no nic nie zauważy. Kurczaki, no ile syfu jest? Sześć, siedem, dwa, jeden, dwa. Dzisiaj taki luźniejszy odcinek, dziś może coś byśmy zbudowali. I bez niczego, podobają może wam się filmy. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie dalej z tej serii, czy wolicie z tamtej serii. Max Down to z obok Marka. Tararararata. Rok osiemset siedem. Co to rok? A po co, a co mnie rok? Może coś tam jest. Sprawdzę. Bo ja sprawdzam. Smykam. Szybko! A w sumie to się nie bo wam zagrzeje to bardzo, więc wam sieci się. Chcecie dziś pojeździć busem? Dobra, nie. Czekam na... Jesteśmy po długim chwili. Pozdrawiam oczywiście Bartosia.
Yy, bo powinienem subskrybować. Nie pozdrawiam Wale Samuela. Jak coś, Samuel jest głupi, bo on nie subskrybuje. Znacie takiego typa? Yy, pozdrawiam oczywiście Bartosia. Pozdrawiam oczywiście. Pozdrawiam oczywiście Kalora. Pozdrawiam y, oczywiście Babo, oczywiście dziewczyny nie pozdrawiam. Dobra, dziewczyny też niektóre pozdrawiam. Kto mnie subskrybuje, to go pozdrawiam. I życzę mu miłej podróży. Ja ogarnę może jakieś wodro. O, przybiegłem. Ogarnąłem ino tak na razie. Bo mamy w rzece bardzo dużo. To... O, mam bardzo mały procent, więc muszę sobie powiększyć na calutki. O, jak wieje na polu! Bym wam pokazał, jak wieje na polu. Okropnie jest dziś burza taka pog... Ja to nagrywam y, w poniedziałek, bo to się wrzuci gdzieś we wtorek, a ja to nagrywam w poniedziałek i, i tam, gdzie pada śnieg, może u was nie pada, ale u mnie na pewno pada. Szybciej, szybciej! Całe oczywiście tlen zeruję i wchodzę. No, nie mam wodorostów. To widzimy się, jak ogarnę wodorosty. Jesteśmy już, widzowie, na dole. Zniszczyłem też od razu wodorosty. Bo po co mają nam przeszkadzać? Pomyślałem, że pierwsze trzeba dać to tak dużo, jak potem to zniszczysz. I na marne to niszczyłem, bo zepsułem to. Tabliczki. Tabliczki. No ja nie cierpię robić tych głupich cięć. Nie wiem, będzie daleko, dalekie chodzenie. Jestem już, widzowie, trochę zbudowałem pod, pod czasem. To są tabliczki, jak widzicie.
To oddychanie pod wodą było potrzebne. Jakaś miksturka, ale mi się nie... Tutaj sobie odpoczniemy. Stak piasku duży, szesnaście tabliczek, żeby to zrobić. Ogarnąłem jeszcze szesnaście i dwa jakby gdzieś jeszcze się wysypywała. Pyk, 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 pyk. Ile roboty. W dzisiejszym właśnie to odcinku będziemy to robili. Nie miałem co nagrywać, więc tu się nie, ale to jest najgorsze. To będzie działało. No to tu. Kolejne, kolejne, kolejne. Bo już jesteśmy. Ale dziwnie wygląda wodą. O, właśnie tak to działa. Nie musimy to wszędzie zrobić. I wtedy nie toniemy i to jest najlepsze. Ale musimy tak to od nowa robić. Mogę to stąd? Jakoś bym chciał stąd. Brrr, ale to nie mamy jak spadać. Trzeba wykopać. W dzisiejszym odcinku raczej nie zrobimy. Widzowie, Nie no, zrobię pięć. Jesteśmy, widzowie, już po długim robieniu. Już to jedno zrobiliśmy. Nie za jakoś dużo roboty, ale mega. I tak dużo pracy. A tu właśnie były potrzebne tabliczki. Też tablice by była. Tekst. Więc nie będę poobcinać. Właśnie się wyłączyło, ale przydałby. Widzowie, eluwa, cześć.